Cyk. Cyk. Tak, żeby drzwi nam się nie zamykały. Lecimy zaraz po zakupy, bo trzeba się zaopatrzyć w zmywacz po to, aby pozbyć się kleju z plastików tego oto wariata. Zaraz ja go trochę wyprowadzę. Wczoraj już zerwałem okleinę. No i są takie właśnie, wiecie, pozostałości jeszcze tego kleju, to można byłoby to jakoś skrobnąć i w ogóle. I on jest kozakiem po prostu, kurczę, tutaj gdzie są tak pocarapane te plastiki i tak dalej, on no po prostu z każdej szczeliny wywali brud. Tak więc te plastiki będzie można doprowadzić naprawdę do, do ładu. A że jest ładna pogoda, bo mamy dziesięć stopni na plusie, to nie wiem, czy nie zmienimy planów i nie przegonimy dzisiaj tej padaczki, bo chciałbym się nauczyć no-handera. Jest takie fajne ćwiczenie, żeby po prostu pozwolić sobie na to, aby później puścić dwie ręce jadąc na jednym kole tym motocyklem. Ale to wam pokażę może w dalszej części tego odcinka i nie wiem, czy tego, zobaczymy, czy asfalt jest suchy. W pierwszej kolejności polecimy właśnie po zakupy i, i zaopatrzymy się w takie coś. A, jeszcze zmywacz do hamulców. Też będzie potrzebny, żeby je odpuścić później dobrze. <laughs> Człowiek nie dotykał samochodu przez, przez parę dni i co? Komornik się świeci. Ciekawe, kto tą strzałą czerwoną jeździł. Nie będę palcami pokazywał. No i niestety, ale jest mokry asfalt. I raczej dzisiejsza jazda K T M-em nie siądzie. Jesteśmy z powrotem na podwórku. Mamy ten specyfik i zmywacz jeszcze kupiłem. I najpierw trochę pobawię się tutaj, poczyścimy go. No i zaraz zobaczymy, czy pozbędę się tych czarnych rys z plastiku. Generalnie mógłbym to w ogóle jeszcze papierkiem zmatowić. Zobaczymy. Ważne, że jest to. O, tutaj klej został, tutaj. Jeszcze obszyjemy paski i mam poszycie siedzenia do niego. Też postaram się dzisiaj to ogarnąć, ale dopiero teraz właśnie przyszło mi do głowy, że nie wiem, czy mam te zszywki, bo zszywacz jest, ale nie wiem, czy zszywki są. No i na razie nie będziemy jeździć, bo jest mokro. Przepalimy K T M a, co bubczyk? Nie, dobra, spójrzcie, tu jest klej. <laughs> I już go nie ma. Ale niestety o te czarne rysy trzeba będzie papierkiem przelecieć. Drobnym jakimś i będzie git. W ogóle jak widać po sezonie paru śrubek mu brakuje. <laughs> Trzeba będzie to wszystko poogarniać. W ogóle chyba rozbiorę i tak te plastiki, bo tu pod spodem też bym poczyścił go trochę. Zaczęło padać, tak więc przeniosłem się do garażu i bierzemy się za paski. Zwykły pas transportowy, jakiś mniejszy, igła, nitka i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Te kropki trochę zabawnie wyglądają, ale może jak się przybrudzi, to nie będą tak się rzucać w oczy. I ciekawe, ile to wytrzyma. Będziemy zrywać stare poszycie siedzenia niebieskie i zamienimy je na czarne. No niestety trochę będzie zabawy tutaj, bo widzę, że jest sporo tych zszywek, ale czego się nie robi, żeby było dobrze, nie? Stare poszycie zdjęte, teraz będziemy zakładali nowe. I myk jest taki, że złapię najpierw tu na początku i tu przyłapię. Zobaczymy, czy równo wychodzi. Dobrze, bo to wszystko jest szyte i to ułatwi mi robotę. Jeżeli fajnie naciągnę pyk, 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 tak jakby takiego plusika zrobię, to powinno to w miarę jakoś się ułożyć i pójdzie gładko. Siemaneczko, minęło parę dni od tego, jak wziąłem się za quada i powiem wam, że od tych paru dni w sumie nic więcej nie zrobiłem, bo Brakuje mi części do niego, jeszcze nie poprzychodziły. Nie ma kółeczek pomarańczowych, a zamówiłem je, miały być w czwartek. Mamy sobotę i, <laughs> i nie ma kółeczek. Okleiny też nie ma. Liczyłem na to, że będzie w piątek najpóźniej, ale nie ma. Tak więc w sumie chyba tylko siedzenia wam nie nagrałem tego poszycia, jak mi wyszło. No bo było już późno, jak się wziąłem za to i doszedłem do wniosku, że, że dogram to po prostu właśnie jak wezmę kamerę sobie któregoś dnia na spokojnie i będę dalej nad nim siedział. No ale dzisiaj nie będziemy siedzieć nad nim. Bierzemy K T M, bo wydaje mi się, że asfalt może być suchy. Co prawda jeszcze ta płyta do końca nie wyschła, ale, ale miejscami na pewno będzie sucho na asfalcie i będę mógł sobie się pobawić na jednośladzie trochę. A tego świra zostawiamy i czekamy na resztę gratów. Ciągle zapominam papier ścierny kupić, żeby te rysy, wiecie, pozbyć się ich, jakoś w miarę wyrównać. I tak to wiadomo, że będzie pod okleiną, bo jak była poprzednia okleina, to nie było ich widać. No ale już jak będę kładł to, to będę chciał zadbać o to, żeby po prostu było jak najlepiej. Dobra, asfalt suchy, robimy ruchy. Tam kury pieją u sąsiadów, kurczę, a ja będę zaraz motorem napieprzał. Jedyneczka, dwójeczka i gumsko. Uhuhu. Elegancko. O i tak można jeździć. Nie no, bajka jest. Brakowało. Brakowało dla typa tego. No kurwa, czuję na mordzie, że coś pada. Stram głową takie coś, nie? Jeszcze da się jeździć, ale korzystamy, póki jest w miarę sucho. Chowamy się do lasu. A stopal? Ale męski stopal. <laughs> Ledwo dupę oderwał od asfaltu. Nie wiem, czy widać na kamerce, ale, ale zaczyna trochę mi tu sypać z góry. Więc przypał, ale jeszcze asfalt suchy, trzeba korzystać. Bo brakowało mi trochę tej jazdy ostatnio na jednośladzie. Szczególnie, że kurde, no i no ja dwie jazdy zaliczyłem, to jest trzecia. I trzeba się trochę nacieszyć, a że człowiek wpadł na zajebisty pomysł, żeby kupić motocykl w grudniu, a nie wiosną. No to teraz tylko szuka tej luki takiej, gdzie można po prostu się trochę po, pobawić, wy, wyszumieć na tym motocyklu, nie? I piździ, ale chuj tam, ale jeżdżę.
Gdzieś już próbuję coś tam szkitę wpychać, ale powiem wam, że muszę się trochę porozciągać, bo dosyć ciężko mi tutaj wrzucić tą szkitę za fajerę. Z takich rzeczy, które jeszcze poprawiłem w sumie w tym motocyklu, a wam nie opowiadałem, to jest tak, stopka hamulcowa była oryginalna, ja ją sobie tam do Samary wrzuciłem, nie? Bo teorii to się cenią z tego, co słyszałem, chłopcy mówili, chociaż nie sprawdzałem. No ale ta jest szersza, dzięki czemu jest dużo wygodniej mi po prostu pracować na tym hamulcu, bo nie muszę cały czas tak chamsko aż doklejać tej stopy do dekielka. A wiadomo, że jak gdzieś tam się ruszasz na tym motocyklu tak dalej, to ta syra może gdzieś tam uciec i może ci się umsknąć, nie? Tutaj fajne, ona ma takie ząbki i w dodatku jeszcze jest szersza. Tak więc to wrzuciłem, manetki zmieniłem, tak jak mówiłem, bo tamte były totalnie niewygodne. A, no i krótka klamka sprzęgła. E, zamawiałem krótką klamkę sprzęgła i miała być tam przesyłka w czwartek czy coś tam i nie było. I w ogóle nawet nie przyszło żadne powiadomienie, że przesyłka opóźniona, ani że nadana, ani że w ogóle spakowane gówno czy cokolwiek, nie? I na razie w sumie czekam. No i tak czy siak musi być krótka klamka sprzęgła, bo planuję tu wrzucić H B K. E, więc e, no dwie długie klamki to totalnie nie ma jakby, wiecie, racji bytu, nie? Z takich przeróbek, które jeszcze tutaj wrzuciłem do tego motocykla, to w sumie są te naklejki na, na felgi. Te czarne takie paski. Lepiej to wygląda. Nie wiem, jak kamera to oddaje, ale, ale na żywo dużo lepiej jednak się prezentuje ta fela teraz. Już nie jest też tak chamsko perfidnie, całe wszystko pomarańczowe. I słomki na szprychy wrzuciłem. Podzieliłem felgę na pół. Połowa jest czarna, połowa jest pomarańczowa. Szprychy były ogólnie tak pordzewiałe miejscami i, i to nie siedziało. Na żywo to wygląda dużo lepiej teraz. Tak poza tym to w sumie na razie nie, tu nic więcej nie ma co zmieniać. To, no nie, nie widzę jakiejś potrzeby. Tablicę można byłoby. To taki ogon widziałem fajny. Yy, Bartek takie coś ma u siebie w K T M-ie, że tutaj ma metalowe, te takie, wiecie, nie plastik, tylko już stal. I tutaj z dołu tak sobie fajnie zaczepia tą tablicę i sobie może ją odczepić albo złożyć i, i, i wtedy jest git. I tak samo tutaj wtedy można wyciąć tą dziurę fajnie, bo kaczor dosyć miękki jest w, tym, w tych modelach. No na samym plastiku też bym się bał, nie? A tutaj stali, wtedy wycinasz sobie dziurę na szkitę i wsadzasz tutaj nogę i sobie jeździsz na stojąco na jednym kole wygodnie. Tak więc pomyślę sobie nad tym, żeby zamówić jeszcze, nie wiem jak to się nazywa, no ten taki stelaż, nie? Dobra, firniemy się jeszcze w tej z powrotem. Spróbuję sobie teraz na stojąco przejechać kawałek na jednym kole. O, i na stojąco.
Nawet coś tam, jakieś przejścia człowiek pamięta. Czwóreczka. Piąteczka. Szóstka. <laughs> O, to już mi kis, kurwa, za mała prędkość trochę. <laughs> Ile jadę? Ile jadę? dziesięć na go jedenaście, o, zero. Patrzcie, jaki przebieg. dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. K T M. Ciekawe, ciekawe ile razy się zesrał po drodze. Spalmy gumsko. Trochę prawą stronę trzeba było przyszlifować, bo ostatnio się kręciłem ciągle w lewo. No i zaczynam żyć coraz bardziej znowu. Już mnie ostrzegała pogoda wcześniej, że Michał powoli spierdalaj, nie? Fajny jest. Lubię tego K T M. Na dziś to by było tyle, jeżeli chodzi o jazdę nim. Będziemy spadać do domu i czekamy na części do quada. Wrócimy z powrotem do niego i zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mi jeszcze paru kumplom, bo zawołałem paru wariatów, żeby pomogli mi go oklejać, bo chcę zrobić to dobrze. A parę jeszcze dodatkowych rąk się przyda na pewno, żeby ktoś tam grzał, ktoś tam naciągał, ktoś tam coś podpowiedział, żeby było dobrze.